Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam w kolejnym odcinku cyklu Projekt Chrystusowiec. Jak wspomniałem, dzisiaj na temat braci zakonnych. W naszych ustawach jest taki cytat z kardynała Augusta Hlonda. Takie miałem życzenie, by obok kapłanów szedł oddany, wierny, światły brat, by bracia i klerycy stanowili jedną wielką rodzinę. Macie się kochać jak w jednej rodzinie, razem stać, iść, modlić się, pracować i cierpieć. Praca jest podzielona, ale duch ten sam i zasługa wobec Boga ta sama. Jeśli będzie to samo oddanie się Bogu i ukochanie sprawy Bożej. Początkowo było bardzo dużo braci w naszym zgromadzeniu, to oni stali przy maszynach drukarskich, drukując y, książki, drukując gazety. Z upływem czasu, gdzie liczba w ogóle powołań spada, spada także liczba powołań na y, braci zakonnych. Czym taki brat się zajmuje? No oczywiście w zależności od swoich talentów, zdolności może brat uczyć w szkole, no ale wtedy musi mieć skończone studia teologiczne, chociaż nie jest księdzem, bo przecież oczywiście tak można. Może być organistą, może posługiwać w zakrystii, czy właśnie w naszych domach w Poznaniu czy w Puszczykowie, opiekując się starszymi współbraćmi. Dużo jest możliwości, jest to piękne, bardzo pokorne powołanie. Ja się przyznam, że gdzieś też początkowo myślałem o powołaniu jako brat zakonny, ale no, Pan Bóg wybił mi to z głowy. No i módlmy się o właśnie powołania kapłańskie, zakonne, także i na braci zakonnych, bo jest ich naprawdę potrzeba. Dziękuję za obejrzenie tego filmu. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.